Dzisiaj będziemy badali zależność ciśnienia hydrostatycznego od głębokości. Do doświadczenia potrzebuję wysokiego cylindra miarowego z trzema otworami na różnej wysokości. Do cylindra nalewam wody. Odklejam plastelinę i obserwuję zachowanie wody. Najdalej tryska woda przez dolny otwór, a przez górny najbliżej. Im głębiej, tym większe ciśnienie wody, gdyż większa jej masa naciska na jej dolne warstwy. Zatem wraz ze wzrostem głębokości wzrasta ciśnienie hydrostatyczne.